Star Wars Knights of the Old Republic to tytuł, który już wszyscy powinni znać. Wszak mamy tu do czynienia z jedną z najlepszych gier osadzonych w świecie Gwiezdnych Wojen. Przygodę zaczynamy na statku atakowanym przez Sithów. Ostatecznie jednak udaje nam się z niego uciec i po całkiem długich perypetiach w końcu przystępujemy do treningu rycerzy Jedi i zdobywamy własny miecz świetlny. Pod względem rozgrywki KOTOR świetnie się trzyma. Walki, pomimo iż są turowe oraz opierają się na rzutach wirtualnymi kostkami, prezentują się zadziwiająco dynamicznie. Drzewka rozwoju powalają rozbudowaniem, więc na pewno wszyscy będą w stanie rozwinąć postać w taki sposób, aby pasowała do ich stylu gry. Tytuł ten praktycznie się nie zestarzał. Historię tak świetnie napisano i poprowadzono, że można pokusić się o stwierdzenie, iż poziomem dorównuje tej ze starej trylogii. Postacie są wiarygodne i autentycznie angażujące. Jedynym aspektem, który zdradza wiek tej gry, jest oprawa wizualna. Mała ilość poligonów w modelach i tekstury niskiej rozdzielczości nawet niedoświadczonym graczom będą w stanie powiedzieć, że rycerze Starej Republiki mają już ponad dziesięć lat. Do tego standardowo nie obsługują rozdzielczości H D i panoramicznych proporcji ekranu. Jednakże dzięki modom da się bez problemu grać w wysokich panoramicznych rozdzielczościach. Linki do P C Gaming Wiki i Widescreen Gaming Forum z opisami, jak to osiągnąć, znajdziecie w opisie pod filmem. Jedi Academy to ostatnia część powszechnie szanowanej serii Jedi Knight. W grze wcielamy się w adepta mocy szkolonego przez Kyla Katarna i Luke'a Skywalkera, a w czasie przygody zostaniemy postawieni przed trudnymi decyzjami, na przykład po której stronie mocy się opowiedzieć. No dobra, nie ma co się oszukiwać. I tak nikt nie kupuje Jedi Academy, by przechodzić kampanię single player. Największym magnesem przyciągającym do tej produkcji jest nieprzerwanie popularny tryb gry wieloosobowej, skupiający wokół siebie zarówno klany, jak i rzeszę pojedynczych graczy. Potyczki na miecze świetlne weteranów multiplayera są niesamowicie widowiskowe i z łatwością dorównują poziomem efekciarstwa do tych z filmowej nowej trylogii. Osoby, którym samo wymachiwanie mieczykiem nie wystarcza, z radością powitają ogromny arsenał blasterów, a także szeroki wachlarz mocy do wykorzystania. W wyszukiwarce możemy natrafić na serwery deathmatchowe, serwery dostosowane do pojedynków jeden na jeden, a nawet serwery R P G.
Gdy zaś znudzi nam się, choć to mało prawdopodobne, standardowy multiplayer, możemy zainteresować się ogromną ilością modów, jakie przez ponad jedenaście lat wydała społeczność. Od najmniejszych dodających nowe modele i kolory mieczy świetlnych, aż po takie pozwalające graczom wspólnie odegrać najbardziej ikoniczne pojedynki z filmowej sagi. Nie pozostaje więc nic innego, jak tylko instalować i grać. Star Wars Dark Forces to leciwy już F P S. Najprościej opisać go jako Dooma w świecie Gwiezdnych Wojen. Obecnie tytuł ten wygląda źle i nie zestarzał się godnie, zaś muzyka przypomina nie najwyższej jakości utwory M I D I. Na szczęście gameplay i klimat ciągle trzymają poziom. Podobnie jak w Doomie przyjdzie nam spenetrować ogromne, labiryntowe plansze z mnóstwem ukrytych pomieszczeń i bonusów. Z kolei uzbrojenie wiernie odwzorowano na podstawie tego, co można zobaczyć w filmach. Fabularnie Dark Forces umiejscowiono przed czwartą częścią sagi. Imperium planuje stworzyć armię superszturmowców, zaś my, jako agent rebeliantów, stajemy przed zadaniem pokrzyżowania tych planów. Misje są całkiem zróżnicowane, a całą grę można przejść nawet w dziesięć godzin. Z racji wieku tej produkcji można natrafić na duże problemy z kompatybilnością ze współczesnymi systemami operacyjnymi i niektórymi kartami graficznymi. Gra odpala się przez DOSBoxa i by dowiedzieć się, jak w nią grać, trzeba zajrzeć do poradnika w internecie. Link do niego, jak i do modyfikacji poprawiającej kompatybilność znajdziecie w opisie. Za te trzy fantastyczne gry wystarczy zapłacić jedynie dolara. By dostać kolejne, należy dopłacić do drugiego progu cenowego. Star Wars Battlefront dwa jest połączeniem świata Gwiezdnych Wojen z rozgrywką znaną z serii Battlefield. Podobnie jak w tytule od DICE, wskakujemy na sporych rozmiarów pole walki i wykonujemy postawione przed naszą drużyną zadania na piechotę bądź w pojazdach. Historia opowiedziana jest z perspektywy weterana pięćset pierwszego Legionu i pozwala nam rozegrać największe bitwy, które toczyły się między wojnami klonów a bitwą na Hoth. Tak jak w Battlefieldzie do dyspozycji oddano nam kilka klas postaci. Od piechurów i snajperów aż po inżynierów. Dodatkowo co jakiś czas możemy zostać nagrodzeni możliwością pokierowania bohaterami znanymi z filmów. Jednakże to nie kampania dla jednego gracza przyciągała do tej gry ogromną rzeszę fanów. Formuła Battlefronta bowiem świetnie spisywała się w trybie multiplayer i chociaż trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące czternastego roku tryb ten przestał oficjalnie funkcjonować, to oddana społeczność znalazła sposoby, by poradzić sobie z tym felerem. Z racji, że niektóre z tych sposobów wymagają podmiany plików gry, nie możemy podać odnośników do tych instrukcji. Poszukajcie ich na stronie społeczności, a na pewno je znajdziecie. Tak czy inaczej, naprawdę warto, bo chociaż rozgrywki sieciowe mają zupełnie inny charakter niż te z Jedi Academy, to i tak niesamowicie wciągają.
Star Wars Knights of the Old Republic dwa jest w zasadzie tą samą grą co prequel, tylko opowiada inną historię. Pięć lat po wydarzeniach z pierwszej części Sithowie wybili niemal wszystkich wojowników jasnej strony mocy. Wcielając się w jednego z ostatnich żywych Jedi, staniemy przed wyborem, czy przywrócić równowagę mocy, czy poddać się jej mrocznej stronie. Jednakże KOTOR dwa jest dużo bardziej niedorobiony niż poprzednik. Oprócz sporej ilości błędów i glitchy wycięto dużo zawartości. Podobnie jak poprzednia część, ta również natywnie nie obsługuje rozdzielczości H D. Problem, że tym razem gra jest odporniejsza na modowanie niż poprzednia część i nie na każdej konfiguracji sprzętu będzie poprawnie działać. Jeśli więc macie kłopoty z ustawieniem odpowiedniej rozdzielczości, po prostu grajcie na tych dostępnych standardowo. Niezależnie od problemów technicznych nadal mamy tu do czynienia z porządnym roleplayem, a fakt, iż dwójka prezentuje odrobinę niższy poziom niż jedynka, wcale nie oznacza, że jest zła. Star Wars Republic Commando to kolejny F P S w świecie Gwiezdnych Wojen z akcją odbywającą się w czasie Wojny Klonów. Rozgrywka jest niesamowicie prosta. Razem z trzema kumplami prujemy naprzód, kosząc z blasterów wszystko, co się rusza. Największy atut tej produkcji stanowi siła, z jaką gra wciąga nas w świat Gwiezdnych Wojen. Pierwszą rzeczą, jaka rzuca się w oczy, jest interfejs. Wszelkie wskaźniki zdrowia, amunicji, a nawet odbicia na szybie hełmu naszego bohatera sprawiają wrażenie, jakbyśmy sami siedzieli w skafandrze szturmowca. Ponadto udźwiękowienie prezentuje najwyższy poziom. Wszelkie wystrzały, wybuchy czy odgłosy przeciwników padających na ziemię brzmią po prostu fantastycznie, zaś muzyka dynamicznie zmienia się, by pasować do akcji na ekranie. Co najważniejsze, ta gra sprawia, że można poczuć się jak prawdziwy kozak. W jednej chwili wysadza się przekaźnik radiowy, by za chwilę skoczyć na linię. Jedyne, co można zarzucić tej produkcji, to niewykorzystany potencjał. Pierwsze skrzypce gra czteroosobowy oddział klonów, więc to aż prosi się, by można było rozegrać kampanię w trybie kooperacji. W dodatku w drugim tygodniu Humble Bundle dorzuci do tego progu cenowego jeszcze więcej gier. Natomiast trzy kolejne produkcje otrzymacie, jeśli zapłacicie dwanaście dolarów. Star Wars Empire at War to całkiem miła odmiana po ograniu wszystkich gier akcji z tego bundla. Mamy tu bowiem do czynienia z grą strategiczną, w której możemy pokierować armiami Imperium lub rebeliantów, a w dodatku jeszcze konsorcjum Zann. Frakcje te nie różnią się jedynie wyglądem jednostek, ale także stylem gry, jakie wymagają. Dowodzić armią będziemy w dwóch różnych skalach. W skali makro decydujemy, jakie planety chcemy przejąć jako Imperium lub wyzwolić jako rebelianci. Gdy już mamy planetę pod naszą kontrolą, dostarcza nam ona zasobów, które możemy wykorzystać do kolejnych ekspansji. Zanim jednak planeta zacznie przynosić nam korzyści, musimy o nią zawalczyć. W skali mikro walczymy zarówno na powierzchni, jak i na orbicie planety. Pod nasze dowodzenie dostajemy wtedy pojedyncze jednostki. Może być to zwykła piechota lub nawet wielgachne maszyny kroczące A T A T.
Dodatkowo w walce wspomogą nas bohaterowie, tacy jak Luke Skywalker lub Boba Fett. A gdy znudzi wam się podstawowa wersja gry, w sieci możecie znaleźć prawdziwe zatrzęsienie modów. Jeśli lubicie Gwiezdne Wojny i strategię czasu rzeczywistego, dajcie tej grze szansę. The Force Unleashed to ciepło przyjęta przez zarówno graczy, jak i krytyków gra akcji. Już od samego początku jesteśmy przekonywani, że to gra zrealizowana z pompą. W samouczku wcielimy się w samego Dartha Vadera podczas podboju planety Kashyyyk. Jednakże głównym bohaterem tej opowieści jest trzymany w tajemnicy uczeń Mrocznego Lorda Sithów, wysyłany do wykonywania tajnych zleceń swojego mistrza. Rozgrywka bardzo mocno przypomina efektowny spektakl znany chociażby z Devil May Cry. Ciosy można łączyć w widowiskowe kombinacje składające się z wymachiwania mieczem świetlnym i korzystania z mocy. Z racji, że bohater jest adeptem jej ciemnej strony, do jego dyspozycji oddano najbardziej satysfakcjonujące umiejętności, łącznie z ikonicznym duszeniem. Zadowalający jest również poziom wyzwania. Gra ta pod żadnym pozorem nie jest łatwa, a okazjonalne potyczki z szefami bywają wręcz mordercze. Problem pojawia się jedynie z jakością portu tej gry. Limit trzydziestu klatek na sekundę i nieadekwatnych do poziomu wizualnego wymagań sprzętowych, które jeszcze bardziej wzrastają, gdy chce się wspomniany limit ominąć, w żaden sposób nie da się usprawiedliwić. The Force Unleashed dwa nie miał trudnego zadania, by być przyzwoitą grą. Wystarczyło po prostu naprawić to, co nie grało w pierwszej części, dorzucić kilka nowych funkcji i całość oprawić w ciekawe ramy fabularne. Niestety ta sztuka się nie udała. Uniwersum, w jakim dzieje się akcja, oraz ciekawy bohater stwarzały ogromny potencjał do opowiedzenia interesującej historii. Ostatecznie jednak otrzymujemy bajeczkę o miłości na poziomie marnych fanfików. Walkę co prawda całkiem solidnie rozbudowano. Drugi miecz świetlny, który może dzierżyć Starkiller, nie tylko prezentuje się kozacko, ale też sprawdza się w walce. Rzecz w tym, że grę trawią nie tylko stare problemy z optymalizacją, lecz także nowe błędy i glicze. Oprócz tego tytuł ten jest wręcz nieprzyzwoicie krótszy niż poprzednik, zaś aktorzy ewidentnie się nie przykładali do swoich ról. Tytuł ten można podsumować tylko w jeden sposób.
It's a trap!
To wszystko w tym wydaniu. Wielkie dzięki za oglądanie i do usłyszenia następnym razem.